Panie Sebastianie, ile trwa proces pozycjonowania? Takie pytanie zadaje mi się kilka razy co najmniej w ciągu tygodnia i mimo najszczerszych chęci nie jestem w stanie udzielić na nie wiążącej odpowiedzi. Zdaję sobie sprawę, że może być to frustrujące dla osoby, która je zadaje, zwłaszcza jak jest przedsiębiorcą, który musi inwestować w proces pozyskiwania klientów, więc chciałby wiedzieć konkretnie, że zaczynając proces pozycjonowania, na przykład w marcu, efekty osiągnie w czerwcu. Wychodzi on z założenia, że skoro można określić czas, jaki jest potrzebny na przykład na pomalowanie mieszkania, to tak samo specjalista od pozycjonowania będzie w stanie określić czas niezbędny do pojawienia się efektów pozycjonowania. Z tego odcinka podcastu dowiesz się, dlaczego jest to niemożliwe, ale z drugiej strony, co zrobić, aby skrócić czas czekania na efekty pozycjonowania. Nazywam się Sebastian Miśniakiewicz i pomagam przedsiębiorcom pozyskiwać klientów z wyszukiwarki Google. Zastanawiasz się, dlaczego wspomniałem przed chwilą o mieszkaniu? No cóż, powód jest bardzo prosty. Pomalowanie mieszkania wymaga pewnej wiedzy, materiałów, a także doświadczenia w malowaniu. Jeżeli wykonujesz tą czynność zawodowo, albo też niezawodowo, ale dosyć często, to jesteś w stanie oszacować, ile czasu zajmie Tobie przygotowanie powierzchni, przygotowanie samego mieszkania, zakup materiałów, a następnie pomalowanie ścian. Jeżeli nie będziesz w trakcie malowania grać na konsoli albo też oglądać telewizji, to z bardzo dużą dozą prawdopodobieństwa określisz czas, ile zajmie Tobie pomalowanie całego mieszkania. Proste, prawda? No i teraz ktoś powie, no ale przecież pozycjonowanie też polega na tym, że mamy mieszkanie, czyli stronę, musimy to mieszkanie pomalować, czyli wypozycjonować. Do tego potrzebny jest specjalista malarz, firma SEO oraz materiały, czyli działania, jakie ta firma SEO podejmie, czy też specjalista w ramach procesu pozycjonowania. Niestety, ale muszę Cię wyprowadzić z błędu, to tak nie działa. Dlaczego? Proces pozycjonowania jest to proces budowania marki, a markę buduje się długo, markę buduje się też w jakimś otoczeniu, ponieważ marka nie działa samoistnie, ale istnieje w otoczeniu innych konkurencyjnych marek. Czyli jeżeli przychodzi do mnie właściciel sklepu z materiałami budowlanymi, który chce konkurować na lokalnym rynku, no to automatycznie będzie konkurować z innymi firmami lokalnymi, które działają na tym rynku, więc jego strona nie będzie istniała niejako w zawieszeniu, nie będzie takim mieszkaniem, które malujemy i nie interesuje nas to, co się dzieje wokół naszego mieszkania. Będziemy działać w otoczeniu innych firm budowlanych, konkurencji. I to jest pierwszy z powodów, konkurencja, dla którego nie można powiedzieć konkretnie, ile będzie trwał proces pozycjonowania strony.
Jeżeli nasza firma będzie młoda, a konkurencja będzie istniała na rynku już od dłuższego czasu, stoimy na przegranej pozycji, jeżeli będziemy oferować podobne produkty w podobnych cenach na tym samym rynku. Jeżeli klient nie zauważy bowiem żadnej różnicy między naszą ofertą a ofertą konkurencji, to będzie kierował się czym? Ceną. A z reguły ktoś, kto dłużej istnieje na rynku, może pozwolić sobie na lepsze ceny, na niższe ceny, ponieważ posiada większe doświadczenie, procesy w jego firmie działają lepiej, więc naturalną koleją rzeczy może oferować swoje produkty czy też usługi w niższych cenach. Oczywiście nie zawsze tak jest, ale w przeważającej większości przypadków z taką sytuacją mamy do czynienia. Ale konkurencja to tylko jeden z pięciu powodów. Drugim powodem, dla którego nie możemy powiedzieć, ile będzie trwał proces pozycjonowania, jest nasza strona internetowa. Google z jednej strony preferuje witryny, które istnieją na rynku już od pewnego czasu, ponieważ wychodzi z założenia, że są one bardziej wiarygodne. Ale z drugiej strony, jeżeli nasza witryna będzie znacznie lepiej rozbudowana, będzie zawierała treści bardziej przydatne dla osób, które ją odwiedzają, a oferta produktów czy usług na danym rynku będzie lepsza na naszej witrynie niż na stronach konkurencji, to czas, jaki będzie potrzebny do osiągnięcia efektów pozycjonowania, będzie krótszy. Ale uwaga, przed chwilą wspomniałem o tym, że konkurencja odgrywa bardzo dużą rolę, jeżeli chodzi o czas potrzebny do osiągnięcia efektów pozycjonowania. Możemy mieć bardzo dobrą stronę, ale uwaga, ta strona będzie bardzo dobra na daną chwilę. Jeżeli konkurenci zauważą, że zaczynamy podbierać im rynek, może się okazać, że zmienią oni również swoje strony. A to z kolei w połączeniu z faktem, że istnieją oni dłużej na rynku, może spowodować to, że proces pozycjonowania będzie wymagał znacznie dłuższego czasu, ponieważ będziemy musieli gonić konkurencję, która stawiając nowe wersje swoich witryn podniesie bardzo wysoko poprzeczkę. Te dwa czynniki, nasza własna strona internetowa oraz konkurencja, są ze sobą bardzo powiązane. I tak naprawdę to one odgrywają najważniejszą rolę w kształtowaniu czasu, jaki potrzebuje dana strona do tego, aby wybiła się wysoko w wynikach wyszukiwania Google. Dlatego wszystkim moim klientom oraz osobom, z którymi mam okazję rozmawiać każdego tygodnia, mówię jasno, że to tak naprawdę tylko od nich zależy to, kiedy osiągną efekty pozycjonowania, bo nie mają wpływu na konkurencję, ale mają wpływ na własną stronę.
I uwierzcie mi, przez te wszystkie kilkanaście lat, podczas których zajmowałem się procesem pozycjonowania, nie spotkałem się ani razu z sytuacją, w której podczas rozmowy z właścicielem, który bardzo dbał o swoją stronę, dbał o nią bardzo, to znaczy wprowadzał na bieżąco zmiany, uaktualniał treści, dbał o szatę graficzną strony i jej funkcjonowanie, i taki właściciel nigdy nie mógł powiedzieć, że jest niezadowolony z efektów pozycjonowania. Dlaczego? Ponieważ wiedział, że to od niego zależą owe efekty i jeżeli będzie tylko patrzył się na konkurencję, to prędzej czy później konkurencja go połknie. Więc co robił? Pracował nad swoją stroną i cieszył się z efektów, jakie ta strona osiąga. Owszem, zdarzały się sytuacje, kiedy mimo najlepszych chęci strona nie była wysoko w wynikach wyszukiwania i przechodzimy w ten sposób płynnie do trzeciego powodu, dla którego nie można określić czasu pozycjonowania – algorytmu Google. Algorytm ma to do siebie, że jest systemem, a system jak to system. Raz działa dobrze, raz działa trochę gorzej, a czasami wręcz nie działa. Zdarzały mi się sytuacje, w których strona, która teoretycznie powinna iść w górę albo też zajmować stabilną pozycję w Google, nagle albo spadała, albo przestawała rosnąć, a konkurencja, która albo nic nie robiła, albo robiła jakieś dziwne rzeczy, zaczęła nagle przeganiać stronę mojego klienta. Zawsze w takiej sytuacji mówiłem jedno. Pamiętajmy, że pozycjonowanie to jest długi proces. W krótkim i w średnim okresie czasu może zdarzyć się, że algorytm będzie niedomagał i zachowa się niekiedy w bardzo dziwny sposób. Jednak nie spotkałem się z sytuacją, aby w długim okresie czasu Google zachowywało się dziwnie. Co by o nim nie powiedzieć, to jednak z roku na rok wyciągają coraz lepsze wnioski i dzisiaj naprawdę, jeżeli chce się osiągnąć stabilne i wysokie pozycje w wynikach wyszukiwania, należy mocno pracować nad stroną, jednocześnie stosując się do zasad, jakie rządzą algorytmem. Jeżeli to robisz, to pozycję będziesz miał pewne. Może i nie powinienem tak mówić, ponieważ nie można zagwarantować efektów pozycjonowania, jednak znowu, jeżeli popatrzymy się na to w długiej perspektywie czasowej, to uwierz mi, że te efekty się pojawią, prędzej czy później. Aby to było jednak możliwe, należy wziąć pod uwagę jeszcze dwa kolejne czynniki, które odgrywają bardzo duży wpływ na osiąganie efektów pozycjonowania w czasie. Tymi czynnikami są właściciel firmy oraz pracownicy. Przyjrzyjmy się pierwszemu z nich, właścicielowi.
Wspomniałem na początku tego odcinka, że jestem bardzo często pytany o to, ile trwa pozycjonowanie danej strony. Wcale się nie dziwię, że takie pytanie pada ze strony właścicieli firm, ponieważ oczekują oni konkretnych efektów. Ale z drugiej strony, im właściciel takiej firmy będzie bardziej zabieganą osobą, albo wręcz mniej zorganizowaną, tym to on będzie elementem hamującym, który będzie uniemożliwiał osiągnięcie efektów pozycjonowania, ponieważ nie będzie podejmował decyzji w zakresie rozbudowy strony, stworzenia lepszej szaty graficznej, aby strona lepiej konwertowała, modernizacji strony, która postawiona 5-7 lat temu zacznie nagle wolno działać, jeżeli to będzie system pokroju WordPressa na przykład i nie będzie on aktualizowany, to strona zacznie tak mocno mulić, że Google w pewnym momencie przestanie ją indeksować, a co za tym idzie, strona spadnie w wynikach wyszukiwania albo wręcz zniknie. Postawiłem właściciela firmy na czwartym miejscu, ale w sumie powinienem chyba zacząć od niego, ponieważ to tak naprawdę od sposobu współpracy pomiędzy specjalistą SEO a właścicielem strony, który przyjdzie do takiego specjalisty i będzie mówił o efektach pozycjonowania, zależy to, czy strona wybije się w Google, czy też nie. Albo też, czy wybije się w sposób stabilny w długim okresie czasu, czy też tylko pojawi się na chwilę, a później zgaśnie, jak meteor na nocnym niebie. Dlatego też, drogi właścicielu firmy, jeżeli chcesz się pozycjonować, pamiętaj, aby ściśle współpracować z firmą SEO i pomagać jej, a nie utrudniać jej pracę. Szukaj też takiej firmy, która będzie wymagała od ciebie zaangażowania w proces współpracy. Inaczej wydatki, jakie będziesz ponosić na pozycjonowanie, równie dobrze mógłbyś wydać na jakąś wycieczkę wakacyjną. Na pewno więcej byś na tym skorzystał, niż na pracę, z której nic nie wynika. No dobrze, ale załóżmy, że jesteśmy świadomi procesu pozycjonowania, tego, że wymagana jest praca, że strona musi być dobra. Załóżmy, że dobrze też sobie radzimy na rynku. Mamy jednak jeszcze jeden element, który odgrywa bardzo dużą rolę w procesie pozycjonowania. Tym elementem są pracownicy firmy. Niekiedy zdarza mi się wykonywać ghost shopping, czyli kontaktować się z firmą klienta i sprawdzać, czy proces obsługi klienta jest na właściwym poziomie. Dlaczego? Wynika to z doświadczenia. Kiedyś miałem klienta, któremu ruch na stronie wzrósł 300% w przeciągu niedługiego okresu czasu.
Natomiast usłyszałem, że nie widzę dalej efektu z pozycjonowania. Zaczęło mnie to zastanawiać. Strona była dobra, ładna, szybko działała, z właścicielem fajnie się rozmawiało, konkurencja była też taka sobie, więc teoretycznie nie ma się do czego przyczepić. Myślałem, myślałem i wymyśliłem jedno. Zadzwonię do klienta. Oczywiście nie mogłem tego sam zrobić, zleciłem to jednej osobie i z niecierpliwością czekałem na efekty. Co się okazało? Klient, który oferował swoje produkty na terenie całej Polski, informował poprzez pracownika potencjalnego klienta, że uwaga, taniej znajdzie sobie dany produkt bliżej swojego miejsca zamieszkania. To był dla mnie mocny cios w głowę, ponieważ bardzo staraliśmy się o to, aby zwiększyć ruch u klienta, natomiast okazało się, że biuro obsługi klienta osoby, które kontaktują się z nim, kieruje do konkurencji. Jak tu można mówić o skutecznym procesie pozycjonowania? Przyprowadzasz klienta klientowi, a ten słyszy w odpowiedzi od pracownika, że nie da się, że nie świadczymy usługi na tym rynku. Z takimi sytuacjami mam bardzo często do czynienia wtedy, gdy właściciel jest może i zorganizowaną, fajną osobą, ale jednak bardzo zabieganą i wychodzi z założenia, że skoro ma pracowników i skoro ma firmę pozycjonującą, no to już ci klienci będą walić drzwiami i oknami. Niestety tak się nie dzieje, bo może być tak, jak przed chwilą powiedziałem, czyli biuro obsługi klienta będzie podawać nieprawdziwe informacje. Może być też tak, że do biura nie będziesz mógł się dodzwonić i takie sytuacje też będą miały miejsce. Klient wspomniał, że nikt nie dzwoni, nie ma telefonów, cisza, a okazało się w trakcie dochodzenia, że tak to określę, ponieważ zastanowiło mnie, że numer klienta, jaki był podany na stronie, był non-stop zajęty, że klient akuratnie rozpoczął sobie proces obdzwaniania starych klientów, a ponieważ miał ich w bazie setki i pracownicy, którzy odzwaniali z komórki rotacyjnie, robili to przez cały dzień, ktoś, kto ze strony próbował skontaktować się z klientem, odbijał się od sygnału zajętości. Oczywiście nikt nie odpowiadał na te nieodebrane telefony. Klient więc wydawał na pozycjonowanie, natomiast potencjalni klienci, którzy chcieli nawiązać z nim współpracę, odbijali się od ściany. Z pozycjonowaniem niestety jest tak, że można wyłożyć się na ostatniej prostej, jak w wyścigu, mieć fajną stronę, fajną ofertę, ofertę lepszą niż ma konkurencja, stronę dopasowaną do algorytmu Google, że też tak to powiem, w taki sposób, że no nie można się nie wyświetlać wysoko, ale jednak na samym końcu ktoś, kto będzie rozmawiać z potencjalnym klientem, da, mówiąc krótko, ciała. Pamiętaj o tym.
Powinienem jeszcze wspomnieć o szóstym elemencie, o koniunkturze rynkowej, ponieważ przy założeniu, że wszystkie 5 poprzednio omówionych elementów nie stanowią problemu, no to jeżeli pozycjonowanie nie będzie przynosiło efektów, to praktycznie w każdej innej sytuacji brak tych efektów spowodowany jest koniunkturą. Coś jest nie tak na rynku, jest jakiś problem w branży, albo też jakieś problemy występują natury prawnej, które prowadzą do tego, że klienci po prostu nie przychodzą do Twojej firmy, albo też przychodzą w mniejszej ilości. Ale na szczęście nie jest tutaj jeszcze nic straconego, ponieważ jeżeli będziesz miał bardzo dobrze ustawioną firmę, to w trudnych czasach, kiedy koniunktura na rynku będzie sprawiać, że wielu Twoich konkurentów będzie posiadało problemy, to Ty ich nie odczujesz, ponieważ w trudnych czasach klienci idą do firm, które posiadają markę. Jestem przekonany jednak, że skoro słuchasz tego podcastu, to Tobie to nie grozi. Po odsłuchaniu tego odcinka już wiesz, dlaczego nie można powiedzieć, ile trwa proces pozycjonowania strony. Poznałeś jednak 6 elementów, które wpływają na to, czy będzie on trwał dłużej lub krócej. Tymi elementami są konkurencja, Twoja strona, algorytm wyszukiwarki, Ty jako właściciel, Twoi pracownicy, a także koniunktura na rynku. Pamiętaj też, że markę buduje się cały czas. Nie możesz osiąść na laurach i przestać dbać o swój wizerunek. Jeżeli chcesz osiągnąć naprawdę prawdziwe, trwałe efekty pozycjonowania i skutecznie pozyskiwać klientów z wyszukiwarki Google, musisz cały czas pracować nad tym, aby Twój brand kojarzył się Twoim klientom tylko z jak najlepszej strony. Powodzenia! Jeżeli w trakcie słuchania tego odcinka nasunęły Ci się jakieś pytania, pamiętaj, że możesz się ze mną w każdej chwili skontaktować. Wejdź na seoprofi.pl/kontakt. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.